Siema, ja jestem Florsen, witam was w kolejnym odcinku z gry Thief Simulator. W dzisiejszym odcinku, no niestety sam jestem, bez tutaj kompana obok mnie. Ale no to co, skończyliśmy odcinek tutaj, że musimy potłuc naczynia. Podniosłem długi łom, czy co? Chwila, czy ja upuściłem łom jakoś? Okej. No, jest łom. Mogę coś... Chwila, mogę krzesło podnieść? <gasps> Czy będę mógł dekorować mu ten garaż? Ciekawie, jeśli tak. Nie wiem, niby mam ponad sześćdziesiąt F P S ów, a jakoś się tak nie czuję. Tam, tam jakiś warsztat jeszcze jest. Warsztat jubilerski. Okej, to mnie będzie ciekawiło. Czy będę mógł robić jakąś biżuterię? Rzutki są. Tak, to jest idealny moment, żeby patrzeć, co tutaj jest, ale imo jeszcze najpierw do Lombardu sobie pojadę, bo mam te różne śmieci. A, i ogólnie też dzięki tej grze nauczyłem się, że pawn shop to jest Lombard. Jednak to się sprawdziło, że pawn shop to jest Lombard, to się tak nie nazywa po prostu.
Welcome.
Siema. Jak ciebie można nazwać? Zbigniew. Będziesz Zbysiu. Dobra, sprzedamy ci rondelek, rondelek, stary toster i garnek. Dobra, papa Zbysiu. Dobra. <clears throat> Jezu, będzie mnie to denerwowało. A jest tu coś ciekawego? Ty, śmietniki mogę otwierać. Coś w śmietniku może być? Nie wiem. Jakaś czerwona beczka. Hmm, co tu jeszcze jest ciekawego? Paliwo. Czy to jest również stacja paliw jakaś? Dobra, no to wchodzimy do samochodu, używamy tego i tutaj jedziemy. Hmm, trzeba teraz coś sprawdzić. Dom numer sto dziesięć. Mogę jakąś mapę włączyć? Um. Nie! Chcę do auta z powrotem. Pozwólcie mi wejść. Dziękuję. Gdzie będzie dom numer... A, to... Muszę tutaj skręcić, widzę. Zielony widok. Fajna nazwa miejscowości. Czy ktoś tutaj będzie? Miejmy nadzieję, że nie. To jest sto dziewięć, czyli to będzie tutaj sto dziesięć.
Może zamknijmy drzwi. Zapasowy dom stoi pusty. Okej. Hmm, a po co się kucało? Mogę to rozwalić? Nie. Potłucz im naczynia. Czy jest tu gdzieś wejście? Blokujesz ruch uliczny? O mój Boże. No już wracam tam. Przepraszam najmocniej. Przepraszam. Proszę. Można jechać dalej? Pff. Powiedzmy, że tu... Albo nie wiem. Gdzie mogę zaparkować? Hmm. Tak, to jest teraz najciekawsza rzecz. Gdzie może Florsen zaparkować? Nie wiem, po prostu tutaj zaparkuję jak ostatnio. Tutaj to już byłem. Raczej o nic się nie blokuje. Dzień dobry, miła pani. Miejmy nadzieję, że tu nikogo nie będzie. Hmm. Nie wygląda, jakby ktoś tu był. Najwyżej będzie przypał. Mówi się trudno. Dobra, przeszukujemy szuflady, czy coś tu jest ciekawego. O, muzyczka jest też dość klimatyczna, muszę powiedzieć. O! Biorę te rzeczy. Lubię to. Przypał byłby, gdyby ktoś tutaj też był. U, pieniążki. Najwyżej taktyka. Szybka ucieczka. Mam to zniszczyć?
Great.
Dobra.
Now, go buy yourself a D I Y simple lockpick on Tools for Thieves.
Tradycyjnie kibel trzeba rozwalić im. Czy chcę ryzykować? Eh, I don't feel like this. Like this? Mogę przez to przeskoczyć? Jak widać, nie mogę. Uuu, tędy mogłem przejść. A tutaj był ten samouczek jeszcze, z czego pamiętam.
Dobra, to... Mogę wyjść tędy. Dziękuję. Dobra, biegniemy do samochodu, który tutaj zaparkowałem. I co? Misja zrobiona. Jeszcze będę musiał... Ech, odpalić silnik na pewno. To najpierw. Nie czemu cały czas dostaję podpowiedzi do tego? Jak to już zrobiłem, tego nie wiem. Ale dobra, trochę dom ograbiliśmy. Zniszczyliśmy te naczynia, zapewne wszystkiego nie ukradłem, ale to inna sprawa. Do domu od razu pojedziemy sobie. Zobaczmy. Aha. A, bo... E, dobra, obstawiam, że przez to, że blokujesz ruch uliczny. Ale dobra. Ile minut? U, siedem. Już siedem? Kurde, szybko to minęło. Dobra, idziemy do komputera, idziemy na Tools for Thieves. Nie złodziejskie. Po prostu złodziejskie to się tu nazywa. Nie pamiętam, jak się nazywało. Prosty wytrych kupujemy. Teoretycznie... Ale dobra. Forum kradnij to. I mean. No super, zmarnowałem piętnaście dolców.
Before you get yourself into trouble, try it on a training lock.
No.
I left one in the garage.
Oki, ziomek. Okej. Czyli to będzie zabawa. Dobra, Vinny, co chcesz?
You did a good job on that old T V in the empty house.
No.
For a real job, you gotta scope the joint.
U.
Go to one eleven by seven A M and watch.
Zwyczaje lokatora. Pokaż mi to. U, ciekawe. To mi się na pewno przyda. Ale tradycyjnie najpierw jeszcze do Lombardu Zbigniewa, żeby mu sprzedać co nieco. Wcale nie kradzione, tylko komornikiem jestem. O, perfekcyjnie.
Welcome.
Siema, Zbysiu. Masz tutaj stary toster znowu, o, znowu rondę, o, imbryczek tym razem i garnek znowu. Dobra, pa Zbysiu. <clears throat> Wchodzimy do auta, odpalamy i jedziemy do Greenview.
sto jedenaście, dobrze. Dzień dobry. Dzień dobry. Hmm, będę musiał kiedyś sprawdzić, czy mogę potrącić pieszego. No. Dobra. Tutaj wjadę głębiej, by się nie kultali. A tu parking jest chyba jakiś. Dobra. Drzwi mają stary prosty. Dobra. No, oznaczyłem. Salon dwa, Carterowi. A, jeszcze tego drugiego muszę? Nie. Co? Okej, stoję tutaj. Czy muszę jeszcze drugiego oznaczyć? No to wygląda. Tylko że on w świetle jest. Co? Jestem tu. Jestem tu. <laughs> I co dalej? No, obserwuję was. Kurde, typowy N P C. Nie wiem, mam się tam włamać do nich? To nie jest najbezpieczniejsza rzecz, ale ok. Hmm, dobra. Chyba wytrychem. No ale niby... Dzień dobry. Udaj się do Greenview około... A, około siódmej teraz. Było... Jestem pewien, że było przed siódmą. Dzień dobry. <laughs> Yy. Mnie tam nie było, proszę pani. Tyle powiem. Kurde, muszą być te N P C-ty tak wolne. Dobra. Około siódmej. Jest, nie wiem, albo jestem jakiś pijany, albo coś innego, bo byłem pewien, że było przed siódmą.
Dobra, idziemy spać. Powiedzmy sześć godzin. A, to tak robi. Dobra, to tam jeszcze dojadę na spokojnie. Około siódmej. To może być przed siódmą, może być też po siódmej. Dobra, odpalamy. Jedziemy z powrotem tam, bo albo nie umiem czytać, albo ta gra jakiś wylew postanowiła dostać. Jeszcze pytanie dnia będę musiał dla was wymyśleć. Mhm. Dobra. Okej, okej. Sok. O. Dobra.
There's a box in there.
No.
Wait for them to leave and get me that box.
Spanie na parkingach. Możesz spać na parkingach, żeby zabić czas. Dobrze wiedzieć. I mam pytanie dnia. Jaką ostatnią planszówkę graliście? U mnie to było pięć sekund. Śmieszna gierka. Czasami pytania durne się pojawiały, na które ciężko było odpowiedzieć. Ale no. Śmieszna gierka. W jaką wy ostatnią grę planszową graliście? Napiszcie w komentarzach. Chwila, czyli... A to... A dobra, głupi jestem oficjalnie. Mogę tak zaparkować? O, śpi w samochodzie. Nie wiem. pięć godzin starczy może? Ale śpię tu! Ale goofy. Ym. Nie jestem pewien, że to wyszło, szczerze mówiąc. Definitywnie nie. Ale które to jest... nie są w domu? Mam jeszcze spaść. A, to jest do której godziny spać. Aha. Okej. To się nowego dowiedziałem. Myślałem, ile godzin spać, bo jestem przyzwyczajony, że zazwyczaj tak było. Że co? Że nieznane?
Uh-huh. Upsi daisy. <laughs> Ups. No to już na pewno nie będzie S. <laughs> Tyle mogę zagwarantować. Ja muszę przejść bardziej obok, serio? No was coś boli, że was tutaj tylu jest. Dobra, tu już byłem. sto dziesięć. sto jedenaście. Przecież to było przejście. Co? Hmm. Tutaj już byłem, ale... Tutaj też nie ma przejścia. Super. Raczej tu nikogo nie ma. No bo tam było przejście. Dobra. <laughs> To jest plan idealny. Muszę powiedzieć. Yy. Ups. <laughs> Hmm. No mówi się chyba trudno, widzowie. <laughs> Hmm. Ale odkryliśmy nową rzecz chociażby. Mogę się tu schować? Chyba nie.
O, rondelek. Se wezmę. Dobra, już jedna gwiazdka tylko jest. Hmm. To będzie zabawa, jak to tam <laughs> zrobić. Siemasz? Czyli teraz będą w chałupie zapewne, czyli... Ech, dobra. Tak, póki co absolutnie nie ogarniam, co się dzieje. Nie wiem, do dwunastej? Może? Sprawdźmy. <laughs> Nieznane. Super, czyli wcześniej to musi być niż dwunasta, czyli dziesiąta lub jedenasta. Sprawdźmy <laughs> dziesiątą. Oj, będę bardzo wyspany jako ten, jako ta postać, tyle muszę powiedzieć. Oj, i to bardzo. Poza domem. To wchodzimy. Mamy czas. Mamy trochę czasu. Nie wiem, patrzę, czy coś tu jest. Muszę patrzeć na ten czas jeszcze, oczywiście. Czy coś tu jest? Oczywiście, że nie. Dobra, garnek biorę. Uuu, radio. Mnie tu nie ma. Niczym cień. Telewizor sobie jeszcze bierzemy. Ale powiem tyle, <laughs> zostałem trochę złapany. No, się zmieścisz tam? Dziękuję. To sobie teraz jedziemy na spokojnie. Ukradłem ważne pudełko. Czyli teoretycznie chyba misja powinna być zaliczona, albo coś się zbagowało, albo nie umiem czytać. Ale będzie D jak nic. Tyle mogę powiedzieć. <laughs> O, dyskre... O kurde, skąd to wiedziałem? <laughs> Dyskrecja. Ups, jak ktoś by to powiedzieć? Wyślij pudło przez Black Bay. Oczywiście. Black Bay. Dzieła sztuki? O, radio sprzedamy. Gra Killer Block from Mars? Czemu gry są tak drogie, co? Toilet... Toiletnator? Zagrałbym. To czemu to jest tutaj tak drogie? To mi się podoba, że tutaj to jest o wiele droższe. Autka? Okej. Ktoś nie chce może samochodu? E, tfu, telewizora? Siema Vinny.
The Lombardis think their friend on Greenview needs a new window, but they think the one they got's fine. Go prove 'em wrong.
Mhm. No to zaraz. Znaczy, w następnym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Mm, Moje, jak zwykle, nieogarnięcie, ale wiecie. Dopiero co zacząłem w to grać, jeszcze muszę, wiecie, trochę te mechaniki po, poćwiczyć. Na pewno godziny lepiej ogarnąć, bo myślałem, że ja śpię tyle godzin, bo zawsze tak było. Więc no, ale mam nadzieję, że się podobało. I pamiętajcie o pytaniu dzieci, w jaką ostatnią planszówkę graliście i widzimy się w następnym odcinku. Bye bye!